Minecraft to gra rozwijająca wyobraźnię przestrzenną, ucząca konsekwencji własnych działań, pomysłowości, kreatywności i zaradności.
Pierwsze, co musimy zrobić w grze Minecraft, to zebrać materiały potrzebne do budowy domu. Drugie to znalezienie terenu na dom. Jak już znajdziemy teren na dom, to czas, żeby wybudować. Żeby wybudować dom, trzeba przerobić drewno, raczej <laughs> drewno na deski. Już. Dom jest już skończony, teraz trzeba znaleźć owce, żeby mieć materiały do zrobienia łóżka.
Gra polega nie tylko na budowaniu domu, ale także na tym, aby gracz przetrwał w wirtualnym świecie.
A co ja miałam powiedzieć? Jak już mamy materiały do zrobienia łóżka, tylko gdy już zrobimy pierwszy element ozdobny, robimy dalej. Zachęcam do gry.